Kojarzysz to uczucie zwątpienia i zagubienia, kiedy pytasz na grupie facebookowej o polecenie dobrego D J i nagle otrzymujesz dziesiątki albo setki komentarzy? Pomijając już, że oczywiście nie wszystkie, ale sporo z nich jest inspirowanych przez samych usługodawców, to czy nie masz wrażenia, że to jest, jak mawia klasyk, masa energii psów? Cześć, z tej strony Michał Kowalski z Mistrzowie Ceremonii kropka p l i w dzisiejszym odcinku dam Tobie prosty sposób na to, jak uniknąć bólu głowy i zmarnowanego czasu na przeglądaniu pierdyliona niczym nie wyróżniających się ofert. Jeżeli w najbliższym czasie chcesz zorganizować swój ślub i wesele, ale właśnie pochłania Ciebie kariera zawodowa, jakaś pasja albo na przykład wychowywanie dziecka, to na pewno nie masz za dużo wolnego czasu, a już na pewno nie lubisz go marnować. Zdaję sobie też sprawę, że znalezienie odpowiedniego D J-a, fotografa czy filmowca, yy, może być zwyczajnie trudnym zadaniem dla kogoś, kto na tym się nie zna. W gąszczu ofert na grupach facebookowych albo fanpage'ach Spotted można się pogubić. Google też wypluwa tryliony wyników. Znalezienie D J-a może zająć lata świetlne, a potem przecież jeszcze trzeba znaleźć fotografa, których na Instagramie jest mnóstwo. Potem wypadałoby znaleźć jakichś filmowców, których też jest niemało. No a potem trzeba napisać maila, wysłać zapytanie o ofertę, potem przejrzeć te oferty, przeanalizować je, umówić się na spotkanie, no a potem trzeba się spotkać z kilkoma D J-ami, fotografami, filmowcami. To zajmie Ci mnóstwo czasu i energii. Jeżeli nie masz albo zwyczajnie szkoda Ci czasu na to wszystko, mam dla Ciebie idealne rozwiązanie. Możesz jednym numerem telefonu ogarnąć najważniejsze rzeczy na Twoje wesele. To oznacza mniej stresu i mniej zmarnowanego czasu, który możesz poświęcić na rzeczy, które naprawdę Ciebie pochłaniają i które wniosą realną wartość do Twojego życia. Dzwoniąc do mnie i bukując mistrzów ceremonii, ogarniasz najważniejsze rzeczy na Twoje wesele. D J z wodzirejem, fotografa i filmowców. Dzięki temu oszczędzasz kasę, nie tracisz czasu na research i masz zgraną ekipę, która ogarnia Twoje wesele. A Ty zajmujesz się tym, co lubisz najbardziej. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, napisz wiadomość na Facebooku lub maila na kontakt małpa mistrzowie ceremonii kropka p l. Do usłyszenia.